Dzień dobry, halo, halo. Dzień dobry, witam, dzień dobry. Witam Państwa serdecznie. Ostatnio znajomi mówili mi, że nie do końca mnie słychać dobrze. Jest to cały czas niestety telefon, więc mam nadzieję, że troszeczkę wzięłam głośnik maksymalnie, zatem mam nadzieję, że mnie słychać. Witam Państwa serdecznie po świętach, bo dla mnie to jest tak naprawdę po świętach, ponieważ przedłużyłam je troszeczkę, biorąc 2 dni z urlopu. Zatem dzisiaj wróciłam do pracy i dzisiaj wracam od razu do Państwa. Przed świętami czytałam dla Państwa drugi fragment wybrany przez Panią Małgorzatę Wachowicz książki Zatańcz ze mną. I dzisiaj niespodzianka. Książkę odkładamy. Książkę odkładamy. Mam nadzieję, że zachęciłam choć odrobinkę Państwa, aby po tą książkę sięgnąć, żeby ją poznać, poznać bohaterów, poznać ich dalsze losy. A dzisiaj pani Małgorzata przygotowała dla Państwa i dla mnie fragment z kolejnej swojej książki Pokochaj mnie. Mam nadzieję, że tutaj dobrze widać. I taka niespodzianka, bo nie wiedziałam, czy będziemy jeszcze wracać do tamtej, czy już zaczniemy nową, ale myślę, że coś nowego, taki nowy, nowy powiew. W takim układzie serdecznie zapraszam. Dzień dobry, Pani Barbaro, dzień dobry, Panie Krzysztofie. Witajcie, moi serdeczni <laughs> znajomi. I zaczynamy w takim układzie. Pani Małgorzata Wachowicz, Pokochaj mnie.
Fema otworzyła oczy i zobaczyła nachylającego się nad nią przerażonego Jana. Potargane siwe włosy sterczały wokół jego głowy jak ptasie gniazdo. Popatrzyła na męża z rozczuleniem i śmiejąc się, pogładziła go po policzku. Krzyczałaś i próbowałem cię obudzić, ale spałaś jak kamień. A potem zaczęłaś się uśmiechać i już nie wiedziałem, czy cię budzić, czy pozwolić spać dalej. Nie masz pojęcia. Podciągnęła się na łokciach i usiadła, opierając się o zagłówek. Zupełnie, ale ciągle dostarczasz mi emocji. To znów ten sen. Tego się właśnie obawiałem. Fema, nie przykładaj do niego takiej wielkiej wagi. Mogłabym go zignorować, gdyby przyśnił mi się raz, ale skoro powtarza się po raz kolejny, musi coś oznaczać. Przyniosę ci wody. Sam też się muszę napić. Czekaj, za chwilę pójdziemy do kuchni. Najpierw muszę ci go opowiedzieć. Myślałem, że już parę razy to zrobiłaś, ale dobrze. Słucham. Pogładził ją po ręce. Nie rozumiał, jak sen może kogoś tak rozemocjonować. Posłuchaj. Początek był taki jak poprzednio, aż do momentu, kiedy ona wzięła maleństwo na ręce i je zrzuciła. Wszystko działo się pomału, jak na zwolnionym filmie. Pewnie wtedy krzyczałam. Ale tym razem sen się na tym nie zakończył. Dziecko opadało, płynąc w powietrzu, jakby się tym lotem bawiło. Obracało się i tańczyło. Machało nóżkami i uśmiechało się radośnie. To był balet w promieniach słońca. Zaśmiało się głośno, jakby ta zabawa mu się podobało i czuło się bezpiecznie. Rozumiem, że tu zaczęłaś się uśmiechać. To możliwe. Słuchaj dalej. Na dole rozpościerało się pole chabrów, a w tym błękicie stał mężczyzna, który na nie czekał. Wyciągnął ręce i dzieciątko wpadło w jego ramiona, a on je przytulił. Przytrzymała dłoń męża obiema swoimi i przyłożyła przejęta do swojego policzka. Wiedziałam, że jest bezpieczne. I powiem ci jeszcze coś. Mam pewność, że ten sen już nigdy do mnie nie wróci. Przenigdy. Spełnił swoje zadanie, jakkolwiek ono było. Rozumiesz?
Przyznaję się, że nie bardzo, ale jeśli się uspokoiłaś, to mnie to wystarczy. Może powinnaś pójść do psychologa i o tym porozmawiać, żeby zakończyć ten temat. To nie jest zły pomysł. Luiza długo chodziła na psychoterapię, poda mi kontakt. Ale najpierw muszę się dowiedzieć, jaki cel miał ten przekaz. Jestem pewna, że w najbliższym czasie to zrozumiemy. Nie bądź rozczarowana, jeśli nie było żadnego celu. To tylko tęsknota za córką i może żal straconych wnuków, które nigdy się nie pojawią. Jan zamilkł, jakby przyszedł mu do głowy jakiś pomysł, ale postanowił ją zignorować. Fema znała go jednak zbyt dobrze, żeby miała tego nie zauważyć. O czym pomyślałeś? Nie, nic. Kochanie, przecież widzę. Tak mi tylko przyszło do głowy, że ciekawe, czy to była dziewczynka, czy chłopiec. Ale przecież to bez znaczenia. Dziewczynka miała rude włoski jak nasza córka. Nie spodziewasz się chyba, że Sylwia może jeszcze urodzić dziecko. Skończyła 50 lat. Oczywiście, że nie będziemy mieli wnuczki. Nie dokończyła, bo doszedł ich stuk i brzęk tłuczonego szkła. Marcysia coś potłukła? Jan odwrócił się w stronę drzwi. Gosposia przychodziła 3 razy w tygodniu, żeby przygotować posiłki i posprzątać, ale wydawało mu się, że dziś był jej dzień wolny. Dziś nie przychodzi, Janie. Zobaczę, co się stało. Poszli oboje. Portretowe zdjęcie Sylwii wiszące w salonie nad kominkiem spadło na podłogę. Drewniana rama pękła i leżała w odłamkach potłuczonego szkła. Nienaruszone zdjęcie sfrunęło i oparło się o podstawę kominka. Lekkie zagięcie zmieniło prostą linię ust ich córki w delikatny uśmiech. Znowu 5 maja tylko 2016 roku. Dzień był ponury. Widok za oknem przypominał czarno-białe zdjęcie. Jan podniósł wzrok z nad gazety i przyglądał się, jak jego żona przesadza kwiaty do większych doniczek. Robiła to mechanicznie, a jej myśli krążyły zupełnie gdzie indziej, daleko stąd. Poczuła, że na nią patrzy i nie odrywając wzroku od swoich czynności, uśmiechnęła się.
Przynieść ci coś do picia? Nie. Lepiej powiedz, o czym myślisz, bo widzę, że coś cię solidnie nurtuje. Wreszcie oderwała wzrok od bałaganu, który zrobiła, i roześmiała się, a potem spoważniała. Pokiwała głową w prawo i lewo, rozłożyła dłonie w fioletowych ogrodniczkach, rękawiczkach, rozsypując wokół grudki ziemi. Nie mogę uwierzyć, że moje sny nic nie znaczyły. Ale od ostatniego minęły już 2 miesiące i nic się nie zdarzyło, więc jednak ty miałeś rację. Ale jakoś nie mogę się z tym pogodzić. Co z nową ramą do zdjęcia Sylwii? Pusto bez niego nad kominkiem. Przyzwyczaiłem się, że tam zawsze wisi, a na starość nie lubię zmian. Próbował odwrócić jej uwagę. Dziś podjadę ją odebrać. Długo zeszło, bo najpierw zakład, o którym mi Luiza powiedziała, był zamknięty. Potem były święta, potem chorowaliśmy i dopiero tydzień temu ją zaniosłam. Wczoraj dzwoniłam do ramiarza, obiecał, że będzie gotowa do odbioru dziś po 11:00. Jechać z tobą? Nie ma potrzeby, wezmę taksówkę. Umówiłam się jeszcze do fryzjera. Jaka dziś ładna data, 5. dzień 5. miesiąca. Oj, te twoje znaki i szczęśliwe cyfry. Przykładasz do nich zbyt dużą wagę. Sama widzisz, że nie mają żadnego ukrytego znaczenia. Nie powiedziałam, że szczęśliwe, tylko takie same, 2 piątki. Będę się pomału zbierać. Zsunęła z rąk rękawiczki. Posprzątam jak wrócę, zostaw mi jeszcze do przesadzenia paprotka i lisi ogon. Zamów mi proszę taksówkę na 11:00. Rama była bardzo elegancka. Tym razem zamówiła prostą z szerokiego profilu, z czarnego dębu bez złoceń, które miała poprzednia. Ramiarz był rzeczywiście profesjonalistą. Wykonanie było perfekcyjne. Jest pani zadowolona? Tak, dziękuję. To ktoś z pani rodziny? Przepraszam, może nie powinienem pytać. Córka. To zdjęcie sprzed 30 lat, ale jesteśmy z mężem do niego przyzwyczajeni. Zostało z nami tylko zdjęcie, ona mieszka w Stanach i raczej już nie wróci. Sprzed 30 lat? A ja myślałem, że to zdjęcie pani psycholog z poradni obok. Słucham?
Zamawiają u mnie ramy i oprawy obrazów. Czasem różne okolicznościowe oprawy, wie pani. Do poradni wchodzi się następnymi drzwiami, więc mają do mnie blisko, pewnie dlatego nie szukają nikogo innego. Pewnie raczej dlatego, że jest pan świetnym rzemieślnikiem. Pochwaliła go i zaczęła się zastanawiać, co on powiedział takiego dziwnego. Oparła swoją przepastną torebkę, w której miała same potrzebne rzeczy, o kontuar i zaczęła szukać portmonetki. Jan twierdził, że gdyby zsumowała czas, w którym zajmuje się szukaniem w torbie rzeczy potrzebnych jej w danym momencie, to wyszłoby z tego parę miesięcy. O, proszę spojrzeć, o wilku mowa. Właśnie idzie ulicą. Ucieszył się rzemieślnik i wskazał palcem w kierunku witryny. Musi pani przyznać, że podobieństwo jest uderzające. Proszę zaczekać, pójdę zapakować. Muszę dobrze zabezpieczyć narożniki, żeby się nie zniszczyły podczas drogi. Zniknął na zapleczu, wesoło pogwizdując. Tak, tak, potwierdziła uprzejmie, żeby nie sprawiać mu przykrości. Z ulgą wyciągnęła wreszcie portmonetkę, która zawsze się złośliwie chowała pod inne, absolutnie potrzebne przedmioty, które tam gromadziła i które zawsze mogły nagle okazać się potrzebne. Położyła na kontuarze uważnie odliczoną kwotę. Schowała portmonetkę z powrotem do torby. Po przekroczeniu matuzalmowej granicy 80 lat nie była już tak sprawna i starała się robić wszystko na bieżąco, nie zastanawiając się zbyt na wiele spraw, o których musiałaby później pamiętać. Przypomniała sobie o uwadze miłego ramiarza. Spojrzała przez okno. Widok, który ujrzała, sprawił, że zbladła i zamarła. Oparła się o kontuar, nie mogąc złapać powietrza. Czas się zatrzymał. Nie, właściwszym określeniem było, że czas się cofnął. Dziewczyna w rozpiętej czarnej pikówce szła lekkim tanecznym krokiem, szybko się zbliżając. W powiewających na wietrze długich, rudych włosach załamywały się promienie słońca, które w tym właśnie momencie postanowiło wychylić się zza chmur i ozłocić szary od rana świat. Eufemia nie mogła oderwać od niej wzroku. Czuła się jak zahipnotyzowana. Dziewczyna wyglądała zupełnie jak Sylwia 30 lat temu.
Podeszła do sąsiednich drzwi i zniknęła. Eufemii wydawało się, że to był tylko sen. O Boże, tak, jej sen. Opakowałem tak, że przewiezie go pani bezpiecznie. Dobrze się pani czuje? Proszę pani. Przestraszony ramiarz potrząsnął ją lekko za ramię, bo wpatrywała się w niego rozszerzonymi oczami, jakby go nie poznawała. Proszę usiąść. Przyniosę wody, a może wezwać lekarza. Oprzytomniała i odebrała od niego pakunek. Dziękuję. Przepraszam, zamyśliłam się. Do widzenia. Na pewno? Wyglądała pani, jakby zobaczyła ducha. Może chociaż chwilę pani posiedzi. Podsunął jej krzesło. Popatrzyła na niego surowo i powiedziała dobitnie. Nie mam na to czasu. Jeszcze raz do widzenia. Odwróciła się w drzwiach. Wie pan może, jak nazywa się ta psycholog podobna do mojej córki? Podrapał się po głowie. Ja tam do nich nie chodzę. Normalny jestem. Jan zaczął się niepokoić. Fema już dawno powinna wrócić do domu. Był głodny. Jego żołądek przyzwyczajony był do regularnych posiłków. Poszedł po telefon, który leżał zawsze w tym samym miejscu, żeby nie trzeba było go szukać. Przy okazji zapalił gaz pod garnkiem z zupą. Usiadł z powrotem w fotelu i włożył okulary, żeby wybrać numer. Aż drgnął, bo w tym momencie telefon zadzwonił. Fema, strasznie długo cię nie ma. Przygrzewam zupę. Pospieszysz się? Będę za 10 minut. To czekam. Janie, dziś spełnił się mój sen. Spełnił? Chyba wyjaśnił. Bardzo się cieszę, opowiesz w domu. Nie, naprawdę się spełnił. Nie minęło nawet 5 minut, kiedy usłyszał trzaśnięcie furtki, potem szmer kroków na podejściu i skrzypienie zawiasów otwieranych drzwi wejściowych. Zestaw dźwięków, których kolejność znał na pamięć i dosyć lubił, jak większość rytuałów, do których był przyzwyczajony. Wygrzebał się z fotela, ostatnio bóle stawów trochę dawały mu się we znaki, więc wymagało to pewnego wysiłku i odrobiny czasu.
Dobrze, że jesteś, zaczynałem się już martwić. Marcysia przyniosła piernik, nie wiedziała, czy wolisz z bakaliami, czy nie i czy polukrować. Co cię tak zatrzymało? Zaraz wszystko ci opowiem. Pomógł zdjąć jej palto. Mam dla ciebie wiadomość, w które trudno uwierzysz. Cudowne wiadomości. Najpiękniejszy prezent, jakiego się w najśmielszych marzeniach nie mógłbyś spodziewać. Czy stać nas na taki prezent? Zażartował. O tak! Zawsze nas było stać. Choć jest bezcenny. Zaciekawiasz mnie. Usiedli. On w swoim fotelu po lewej stronie stolika, ona przy samym kominku. Janie, możesz nam nalać koniaku. Nie mam dziś ochoty, ale tobie oczywiście naleję. Proszę, żebyś napił się ze mną. Z powodu tego, co chcę ci powiedzieć i co zaraz się wydarzy. Zaciekawiasz mnie coraz bardziej. Cóż to za niezwykła wiadomość. Najpierw wypijmy. Muszę cię trochę znieczulić. Twoje zdrowie. A teraz posłuchaj. Jesteśmy dziadkami. No to ja już wiem. Pamiętam, <laughs> kiedy się urodziłem. Nie, nie chodzi o to. Nie chodzi o nasz wiek. Mamy wnuczkę. Fema, kochanie, zastanów się, co ty mówisz. Przecież Sylwia skończyła 50 lat. To nie jest możliwe, żeby była w ciąży, choć wiem, jak bardzo byś tego chciała. Powiedziałam, że mamy wnuczkę. Ona ma 31 lat. Jest psychologiem i nazywa się Elżbieta Zabelska. Ale co ty opowiadasz? Wybałuszył oczy i przechylił kieliszek do dna, po czym wlał sobie drugi i powtórzył to jeszcze raz. Patrzyła na niego z uśmiechem i kiwała tylko głową. Chcesz powiedzieć, że Sylwia urodziła w Stanach dziecko? No, nie było możliwe. Może Fema jednak zwariowała. Nasza wnuczka, Ela, urodziła się w Polsce. Sylwia nie powiedziała nam o tym, bo nie pozwolilibyśmy jej wyjechać. I w tej kwestii miał rację. Nie zgodzilibyśmy się na jej wyjazd i porzucenie dziecka.
Więc to jest prawda? Mamy wnuczkę? Jak się o tym dowiedziałaś? Dzięki temu, że zdjęcie się potłukło. Jak ją znajdziemy? Opowiem ci, co się dzisiaj wydarzyło. Płacząc i śmiejąc się na przemian, streściła emocjonujące wydarzenia. Jan słuchał cały czas pełen niedowierzania. Kiedy ją zobaczę? A kiedy byś chciał? Natychmiast. Fema pogładziła go po policzku i upewniła się, czy jest gotowy. Musiałyśmy cię przygotować. Musiałyśmy? Ela bała się ciebie zaskoczyć. Nigdy jej nie widziałem, więc bym się nawet nie domyślił, że jest moją wnuczką. Domyśliłbyś się natychmiast. Zrozumiesz, jak ją zobaczysz. Ona czeka na zewnątrz. Podszedł pośpiesznie do okna, a jego żona wyszła do przedpokoju. Wejdź, Elżuniu, daj kurtkę. Dziadek jest w pokoju. Jan zawrócił do drzwi. Kiedy je otworzył, świat zawirował. Musiał przytrzymać się ościeży. W promieniach wpadającego przez okno słońca zobaczył sobowtóra swojej córki. Światło rozbieliło jasną cerę i zaróżowione na dworze policzki dziewczyny. Tańczyło w czerwonych nitkach jej włosów. Stała na jedynej plamie światła w mrocznym holu. Był przekonany, że słońce zajdzie zaraz za chmurą i zabierze ją ze sobą. Patrzyli na siebie bez tchu przez chwilę w milczeniu. Ona zaciekawionym, on osłupiałym i rozmazanym przez łzy wzrokiem. Wyszła z plamy światła, lecz nie zniknęła, jak się obawiał. Podeszła do niego powoli i powiedziała słowa, o których marzył przez całe życie, ale nie spodziewał się ich nigdy usłyszeć. Witaj, dziadku. Wyciągnął ramiona, a ona przytuliła się, obejmując go mocno. Jesteś dużo wyższa od Sylwii. Czemu ty? Janie, coś się pali w kuchni.
I tym pięknym, wzruszającym fragmentem na dzisiaj byśmy zakończyli. Taki fragment mieliśmy tutaj dzisiaj przygotowany. Co będzie dalej? Nie wiem. Przyznam się szczerze, że dzisiaj czytałam ten fragment dla Państwa po raz pierwszy. Książkę mam już od jakiegoś czasu u siebie, ale jeszcze jej nie czytałam. I tak jak tutaj na naszych spotkaniach w literackim melanżu online czasami wszystko dzieje się nagle, nie do końca, to jest raczej takie bardzo, bardzo, bardzo spontaniczne. Także nie wiem, czy wrócimy do tej książki. Mam nadzieję, że tak, że poznamy jeszcze jej fragmenty. I bardzo, bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję przyjaciołom, dziękuję osobom nowym, dziękuję osobom, które tutaj są ze mną. Dziękuję panu Krzysztofowi za zaproszenie kolejne. Bardzo mi miło. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Serdecznie Państwu dziękuję. Życzę bardzo miłego popołudnia. Słońce już pewnie zachodzi, ale jeszcze gdzieś fragmenty widać. Do zobaczenia, do usłyszenia.